Tworzenie, edycję oraz usuwanie harmonogramów dostępu umożliwia okno Harmonogramy dostępu użytkowników. Okno otworzy się po kliknięciu wskaźnikiem myszy na ikonę Harmonogramy w menu głównym programu. Procedurę tworzenia harmonogramu dostępu rozpoczniemy od utworzenia schematu tygodniowego. Schemat ten nazwiemy Produkcja pierwsza zmiana. Domyślnie każdy nowy schemat przewiduje pełen dostęp użytkownika przez 7 dni w tygodniu. Kolejnym etapem tworzenia schematu dostępu jest utworzenie schematu dziennego. Schemat ten nazwiemy Pierwsza zmiana. Dla schematu dziennego należy zdefiniować ramki czasowe, to jest przedziały czasu, w których użytkownik będzie mógł uzyskać dostęp do przejścia. W przedstawionym przykładzie zdefiniowaliśmy tylko jedną ramkę czasową, jednak może ich być więcej. Dysponując schematem dziennym, możemy przypisać go do wybranych dni tygodnia. Procedurę tworzenia schematu dostępu kończy zapisanie danych do modułu lub modułów.